Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj króciutko chciałabym poruszyć temat y, bardzo taki, y, myślę, że bliski każdemu, bo tego typu dylematy y, do, jakby dotykają każdego rodzica, każdą mamę i na każdej konsultacji jest pytanie: pani doktor, czy ja muszę budzić moje dziecko na karmienie? Oczywiście jak na każde pytanie każdego typu odpowiem, to zależy. Słuchajcie, zasadniczo oczekujemy, że dziecko donoszone, fizjologicznie urodzone, które jest zdrowe, które prawidłowo się zachowuje, prawidłowo umie zakomunikować swoje potrzeby, prawidłowo też my odczytujemy sygnały głodu i tak dalej, no że takie dziecko będzie samo dbało o to, żeby te potrzeby swoje zaspokoić, czyli jestem głodny, budzę się, czy kwilę, czy płaczę, to zależy jaką też mam, jaki mam sposób komunikacji, na ile te późne i wczesne oznaki głodu występują zawsze. Nie jest tak, nie ma, że występują zawsze. I my odpowiadamy na potrzeby, które komunikuje nam dziecko. Mówiąc kolokwialnie, to dziecko ma pilnować tego, żeby zjeść, a nie my. I dlatego jeśli jakby wszystko jest ok, no to my po prostu pozwalamy naszemu dziecku karmić się na żądanie. Oczywiście warto pamiętać, żeby ten przebieg karmienia no, oceniać według wskaźników skutecznego karmienia, czyli oceniamy, jak często dziecko się budzi, jak, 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 czy efektywnie ssie, czy prawidłowo zjada, czy oddaje odpowiednią ilość mokrych pieluch, kupek, czy prawidłowo rośnie. To wszystko jest jak najbardziej do oceny w pakiecie, w komplecie. Nigdy nie możemy oceniać pojedynczych tutaj, pojedynczych tylko elementów. Więc jak śpi sobie do pięciu godzin w nocy albo w dzień, no to po prostu trzeba mu dać święty spokój, niech sobie śpi, pod warunkiem, że wszystko w ogólnej ocenie nam się zgadza. I teraz zaczynają się schody, bo to, co ja opisałam, czyli tak zwana pełna fizjologia, no zdarza się, mam wrażenie, w dzisiejszych czasach już stosunkowo rzadko, dlatego że dzieci zwykle rodzą się z jakimiś takimi czynnikami ryzyka, że my nie do końca możemy jakby w tym okresie noworodkowym im zaufać, czy na pewno zgłoszą swoje potrzeby. To myślę o dzieciach przedwcześnie urodzonych, o dzieciach urodzonych niby o czasie, ale z planowych cięć, czyli to są dzieci, które naprawdę, wierzcie mi, bardzo często przez te brakujące, powiedzmy, do tego czterdziestego tygodnia tygodnie, naprawdę zachowują się tak, jakby nie wiedziały, że w ogóle się urodziły. Dzieci, które są o mniejszej masie urodzeniowej, dzieci właśnie niedojrzałe, dzieci, u których no być może są czynniki ryzyka, że się rozwinie infekcja, albo żółtaczka, albo dzieci z jakąś chorobą, albo dzieci, które obserwujemy w kierunku chociażby czy wady serca, czy wady serca, czy czegoś innego, dzieci, które były. I właśnie kolejne drzwi nam się otwierają. Dzieci, które no właśnie nie urodziły się fizjologicznie, dzieci, które, u których był opóźniony kontakt skóra do skóry, opóźnione pierwsze karmienie, czyli zaburzenia, takie zachwiania w tym okresie adaptacyjnym, które też pomaga im się odnaleźć w rzeczywistości i co w związku w związku z tym jakby dalej następuje, adekwatnie do tej rzeczywistości się dostosować. No to bardzo często te dzieciaczki nie możemy zostawić jakby same sobie, tylko wtedy mamy właśnie słyszą, że co trzy godziny budzić choćbym nie wiem co, śpi, nie śpi, jemy. No też nie do końca się z tym zgodzę, dlatego że wiadomo, że my obserwujemy, patrzymy na te dzieci, natomiast no nie musimy budzić ich według zegarka. Jeśli dziecko jest zbyt mało aktywne, oczywiście, że będziemy inicjować karmienie z naszej woli własnej, natomiast no nie w taki sposób, wiecie, no ciach, nie minęła piętnasta, nieważne co się dzieje, jemy, tylko po pierwsze trzeba się zastanowić, jaka jest przyczyna takiego zachowania dziecka, po drugie, bo pamiętajcie, śpiący, niebudzący się, zbyt spokojny noworodek powinien nas niepokoić. Tak? Po kilku tygodniach my już wiemy też, jakie jest nasze dziecko, czy ono jest po prostu spokojniejsze, czy po prostu kwili, trzeba jakby się nauczyć obsługi takiego malucha. Natomiast mówiąc o tych pierwszych tygodniach, o tym okresie noworodkowym, no to jakby nie, zbyt spokojny noworodek powinien nas niepokoić i wtedy to, co mówiłam w poprzednim odcinku, pamiętajcie, a mówiłam o tym, że do tanga trzeba dwojga, czyli żeby dobrze płynął pokarm, dobrze się rozkręcała laktacja, musi być odpowiednie ssanie, więc jeśli dziecko jest zbyt mało aktywne, nie, nie ssie, ssie takie bardzo jakby no, w sposób no właśnie mało aktywny, no to oczywiście od razu z tyłu głowy zapala nam się lampka, że laktacja też u mamy może mieć pod górkę. W takiej sytuacji oczywiście wsparcie potrzebują obie strony. Natomiast mówiąc w tym temacie budzić czy nie budzić, no to zależy. Czyli musimy wiedzieć, dlaczego nasz maluszek się tak zachowuje. Powinniśmy to przewidywać, czyli od dzieci w pewnych sytuacjach my zakładamy, że, ten, że to dziecko raczej będzie mało aktywne, więc z jednej strony trzeba zalecić mamie jak najczęstsze kangurowanie w kontakcie skóra do skóry, umożliwienie dziecku wykazania aktywności i jakby dostawienie się do piersi, nawet jeśli nie jest się w pełni, w pełni jakby sił i w pełni efektywnie. Z drugiej strony w, w, wprowadzić już stymulację laktacji, żeby ten czas, który minie, zwykle czasami to może być dwa, trzy tygodnie, żeby się zgrać, no to warto takiemu maluszkowi te warunki stworzyć, żeby ten dzieciak po prostu się nauczył. Natomiast jeśli mm, wszystko jest dobrze, maluch się wybudza, yy, no, z różną systematycznością, ssie aktywnie, yy, my go trzymamy dużo na sobie, jesteśmy wyczuleni na te wczesne oznaki głodu, jakby obserwujemy skuteczność karmienia, to naprawdę jeśli maluszek nam zaśnie i śpi te trzy, cztery, nawet do pięciu godzin, tutaj byłabym ostrożna też w mówieniu, bo im starsze dziecko, oczywiście jeśli dłuższa przerwa się robi, możemy pozwolić sobie na nią, w sensie, że jeśli maluszek śpi, a wiemy, że on zakomunikuje głód, to niech śpi. Co prawda tak długie przerwy dla laktacji nie są zbyt korzystne, ale to innym razem.
Czyli jeśli jakby, żeby wiecie, nie robić tak łopatologicznie, kazali co trzy godziny karmić, to ja choćbym nie wiem co, co trzy godziny budzę dziecko. No staramy się tego nie robić, tak? Czyli jeśli maluch potrzebuje aktywizacji, próbujemy go motywować, mobilizować, ale w momencie, w którym widzimy, że nie jest to głęboki sen, bo wybudzenie dziecka z głębokiego snu jest wybitnie niekorzystne. O śnie może powiemy sobie innym razem, natomiast podczas snu głębokiego po prostu dojrzewa mózg dziecka i jakby ingerencja w, w ten obszar w, w tym czasie, kiedy bardzo istotne różne mechanizmy się odbywają w ośrodkowym układzie nerwowym, no to nie powinniśmy malucha wybudzać. Więc obserwujmy nasze dzieci, poznawajmy je, nie róbmy niczego na zasadzie pani położna kazała budzić, w szpitalu to co trzy godziny, no jak jesteście już w domu, dajcie sobie więcej czasu, uczcie się siebie nawzajem, obserwujcie skuteczność karmienia. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości czy pytania, po prostu e, sięgnijcie po pomoc. E, no w kontekście karmienia myślę, że sięgnęłabym bardziej po doradcę laktacyjnego, być może wasza położna środowiskowa jakby bardziej w temacie jest zorientowana, więc warto pytać, a nie y, budzić i koniec. No tak nie robimy. Dziękuję Wam za uwagę dzisiaj. Zapraszam Was do poprzednich odcinków tej serii. Proszę Was, zasubskrybujcie mój kanał, udostępnijcie swoim znajomym, koleżankom, szczególnie kobietom, które dopiero oczekują narodzin dziecka. Jeśli podoba Wam się moja praca, jeśli jesteście już ze mną dłużej, będę wdzięczna, jeśli w jakiś sposób możecie mnie wesprzeć. Także wszystkie odpowiednie linki macie w opisie. A tymczasem pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.